Hi.
<laughs>
Magandang Pilipina, yeah.
Witam serdecznie.
Dzień dobry wszystkim, witam z raju. Dzisiaj zabieramy was na wycieczkę. To jest jakaś jaskinia tu niedaleko. Podobno jaskinia, zobaczymy, jak to wygląda. No i może uda nam się jeszcze skoczyć na plażę. Zaraz za tą jaskinią niedaleko jest fajne miejsce. Zobaczymy też, jak to wygląda. Także zapraszam was na dzisiejszy film. Zatrzymaliśmy się przy naszym sklepie, w którym się zatrzymujemy często, jak jeździmy. Tutaj jakiś problem jest z panią.
Dito na! Discorrect!
Starsza pani chce uciec z domu z jakiegoś powodu i poprosiła mnie, żebym jej pomógł. Ciężko jej się chodzi i podałem jej rękę i ją wyprowadziłem, a lokalni ją z powrotem do domu wprowadzili, także wesoło jest. Jesteśmy już na miejscu. To jest właśnie to miejsce, w które idziemy. Kurczę, zapomniałem lens. Nie wiem, czy będę w stanie nagrywać. Mam taki lens do, znaczy obiektyw do takiego nagrywania w ciemnych miejscach. Ale jestem gapa. No nic, zobaczymy, co się uda nagrać.
Davao. Na ma'am, pero dili pwede ang bata dito, ma'am. Kid is not allowed to go there inside the cave, my friend.
Why?
Dangerous for kids.
Okej.
It's a cave.
<laughs> Wyglądam jak Bob budowniczy.
Okay.
Okay, let's go.
Let's go.
Więc wygląda to tak tutaj. No to jest do łapania krabów pułapki. Can I see? And what you putting there?
Yeah, we're gonna put the fish.
A fish. Widzicie? Tak to wygląda. Okej, let's go. Dobra, idziemy. Kurczę, śliskie te skały. Idziemy dalej. Na razie jeszcze mam światło, więc jakoś to wygląda. Pięknie. Okej.
Inside we share Okay, it's slippery.
Walk like that, yeah? Mamy tu takie bambusy. Bardzo ładnie tu jest, słuchajcie. Mam latarkę. <laughs> No, więc coś może będzie widać. Ok.
Okay, we're gonna put right first. We're gonna put the rock, hold the rope, hold the rope.
Ok. So now I think you need to get my camera. Is it strong?
Yeah, strong.
You sure?
Yeah.
Muszę przedostać tutaj. Okej. Powiem, że pięknie. Widzicie to? Pełno nietoperzy. I jak wszedłem, to od razu czucie specyficzny zapach. Nad tymi nietoperzami mamy drogę. Klapek mi spadł. Kurczę, powinienem inne buty też założyć. To się wybrałem do jaskini. Wow.
Yeah, wait, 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 wait. Yeah, we're gonna light, light.
Too late. Huh? Kurczę, klapek mi spadł.
Hole.
What is that?
Yeah, be careful. Walk because there's a hole.
A, okej. Musimy uważać. Mówi, że jakieś dziury są, żeby nie wpaść.
Another hole also, be careful.
Okej. O tym właśnie mówi.
And that one sir, the fishing. The stalactite, stalagmite.
Okej.
The fishing.
No i doszliśmy do końca. No powiem wam, że fajna jaskinia.
No patrzcie, jest pięknie. Tak to wygląda tu. No i tu jest też ładnie, zaraz wam pokażę. Więc mają tutaj dwa takie punkty. Pierwszy to jest no ta jaskinia, a drugi to jest laguna tutaj. No i to jest właśnie ten drugi punkt. Można sobie poskakać, pohuśtać się. Fajnie. Ale się zgrzałem. I z tamtej strony przyszliśmy. Is it deep?
Yeah, it's very deep. It's 16 feet in low tide.
Oh, really?
Yeah, in high tide like 21 feet, 22 feet.
Oh. Oh.
High tide.
Laguna. So water is like half salty, yeah?
No, it's a fresh water, sir.
Is it fresh water?
Yeah.
Nie będę skakał, kurczę. A nie wiem, czy wam mówiłem dlaczego. Zaraz wam opowiem, dlaczego nie skaczę z wysokości. Dotarłem. <laughs> Słuchajcie, zajechaliśmy na miejsce. Danika musi zapłacić tak zwane environment fee. Na przyrodę, na wyspę, jakieś tam że zagospodarowanie, o to, żeby dbali jakoś tak. Nie wiem to słownego znaczenia słowa environment, no ale tak jest.
Hello, sir.
Hello, hello.
Thank you for coming.
Ah, klihiro man ni Bakang na doon. Okay ka, pre, okay ka. 1 to 5, ma'am.
Guapo, ha?
Thank you, sir.
<laughs>
Feeling niya talaga siya.
Mamy tutaj jakieś sklepy. Aż jestem ciekawy, jak to wygląda tam dalej, jak wejdziemy. Parking. No, turystyczne miejsce. Pierwsza atrakcja dzisiaj dla dziewczyn, bo do jaskini nie mogły wejść. No może tutaj się zadowolą. <laughs> Tak to wygląda tutaj. Zaraz się przejdziemy kawałek dalej. Musimy dojść tam, widzicie? Tam jest taka mini lagunka. I tam się musimy dostać. A tu wygląda tak. Idziemy tam dalej.
No powiem wam, że nie wygląda to źle. Trochę cienia te palemki dają, więc nie jest źle. Tam coś jeszcze mają. Idziemy tam zobaczyć. Owoce morza. Może owoce morza zjemy. To jest to, co mają do zaoferowania. Macie tu rybki, squidy. Nawet krab jest 800 peso. Także mamy lunch na plaży. Rybka mała trochę, ale może być. Idziemy się przejść tam. To oczko wodne. Widzę, że to największa atrakcja turystyczna tutaj na plaży, więc idziemy. A jeszcze powiem wam propos tego lęku wysokości. Nabawiłem się tego. Ha?
Yeah, fish, but small.
Yeah, small fish, yeah. Małe rybki. Nabawiłem się tego. Kurczę, jak miałem z 15 lat, wiecie? Na bloku stałem, u nas na osiedlu, na dachu. I miałem takiego głupiego kolegę. I stanąłem na krawędzi. W ogóle to był głupi pomysł, że tam wchodziliśmy, ale myśmy tam wchodzili się opalać na ten dach. No i stanąłem na krawędzi, a on podszedł. <laughs> Okej. Okay. A on podszedł i mnie pchnął i zaraz złapał. Także ja prawie, że byłem nogą jedną za krawędzią. No i to po prostu tak mi się gdzieś w głowę wbiło, że po prostu od tamtej pory boję się wysokości. Turystów trochę jest. Tutaj takie... W ogóle mamy odpływ bardzo duży, bo 1,5 metra.
Padula na nita. Bay duha tanan.
Wygląda to całkiem fajnie. Idziemy tam dalej. Tam mamy turystki z Europy. Przyszły na oczko wodne.
You can go.
Dziewczyny idą się zamoczyć. <laughs> Dziewczyny się tu uśmiechają. Zaraz moja zobaczy, będę miał problemy. Dobra, idziemy zobaczyć tam z drugiej strony.
Ups, okej. Muszę wam powiedzieć, że jest bardzo ładnie, ale troszeczkę za dużo osób. Ja lubię raczej takie miejsca, gdzie nikt nie chodzi. Ups. Tam chłopaki skaczą do wody. So beautiful here. Słuchajcie, jest naprawdę fajnie. Popatrzcie się na tą wodę tutaj. Jaki kolor. Super. Danika tam gdzieś się zaczaiła. Super. Teraz woda idzie do góry. Także za parę godzin to będzie wszystko zalane. Bardzo dobry moment, żeby przyjechać tutaj. Właśnie jest odpływ. Wtedy macie odkryte te oczka wodne tam. Ale daje. A jak wieje? Pewnie słabo mnie słyszycie. Jak na Bałtyku. <laughs> Angielska nazwa tego to jest Sea Urchin. Nie wiem, jaka jest polska. Pełno takich czarnych kropek. Bardzo pięknie. Aj, okera? Słuchajcie, jak będziecie na Siargao, musicie koniecznie przyjść. Jest naprawdę fajnie. I tutaj. Hello, okiera? Guapo. <laughs> Gamajra. A, to się zdziwił, że trochę rozumiem. Piękna skała. Jak patrzę się na to, to mi się tak przypomina z mitologii Syzyf od razu. I to jego skała. <laughs> Syzyfowa praca, tak? Dziewczyny zostawiłem same tam, więc wracam, ale mają tam ratownika, także skoczyła. <laughs> Tu mamy. Yeah, picture, picture. <laughs> Vlogger, vlogger. Yeah.
What's your YouTube channel?
So that we can follow.
Daydream Vlog. If you look for Daydream Vlog,
Daydream Vlog.
yeah, you will see yourself there.
Yeah, we will try to. Thank you.
Hi.
Oh, hack.
<laughs>
Magandang Pilipina, yeah.
<laughs>